Cześć, nazywam się Olga Drzymała i propaguję jeździectwo oparte na zrozumieniu i porozumieniu z wierzchowcem. Propaguję jeździectwo, które można porównać do tańca towarzyskiego, gdzie partner prowadzący prowadzi w sposób elegancki, subtelny i z wyczuciem. Dlatego zachęcam, obserwuj moją szkoleniową działalność, wysłuchaj podcastów i tańcz z koniem. Znajoma Amazonka wspomniała mi o pewnej klaczy, która w reakcji na pracę z nią okazuje strach, bunt, brak szacunku dla człowieka, brak zaufania, brak skupienia. Ta klacz jest pod opieką owej Amazonki od pewnego czasu i takie zachowanie uwidoczniło się dopiero wówczas, gdy Amazonka próbowała zacząć trenować klacz. Wcześniej klacz była zajeżdżona kogoś innego, trafiła pod opiekę znajomej. Przez jakiś czas nie była w treningu i w momencie, kiedy nie pracowała, nie była w treningu, nie okazywała właśnie takich zachowań. Amazonka wyraziła zdziwienie na takie zachowanie klaczy, ponieważ stara się ta Amazonka pracować z koniem na zasadzie właśnie takiego zrozumienia, porozumienia, delikatnie, ze spokojem i zakłada ta moja znajoma, że w takim razie klacz nie ma się już czego bać, a skoro nie ma się czego bać, to nie powinna się tak zachowywać. No cóż, odpisałam, że ona generalnie, ta klacz prawdopodobnie boi się ludzi, że nie wie, ta klacz, że nie musi się bać akurat tej mojej znajomej. Jako opiekunka, nowa opiekunka konia robi dokładnie to, co inni wcześniej, czyli kiełzna ją, zakłada siodło, bierze bat do ręki, chce, żeby biegała w kółko i tak dalej, i tak dalej. No i dostałam odpowiedź znowu, że znajoma nigdy nie używała bata do gonienia, że traktuje ten bat właśnie jako przedłużenie ręki do pewnego pokazywania, wskazywania i tak dalej. No i tutaj przechodzimy do sedna sprawy. Znaczy to jest tak, że znajoma ma świadomość tego, że chce pracować inaczej, że chce pracować z koniem inaczej, że nie chce właśnie na zasadzie przepychanek, siłowania, że chce, żeby koń rozumiał, że chce, żeby to było wszystko na zasadzie porozumienia. I ja to wiem, nie musi mi, że tak powiem, tego tłumaczyć, bo ja to wiem. Natomiast problem polega na tym, że to trzeba wytłumaczyć koniowi.
Bo skąd ten koń, który gdzieś wcześniej został zestresowany, gdzie mu się ten stres zakodował, zakodowała mu się pewien sposób relacji z człowiekiem, czyli relacji na zasadzie zareaguje dopiero jak zaboli, kiedy ten koń nigdy nie był uczony rozumienia, zrozumienia, porozumienia, nie był uczony skupiania się na człowieku i na pracy. Nie był uczony tego, że człowiekowi można zaufać. Konie nie są w cudzysłowie jasnowidzami, żeby same się przestawić i zrozumieć, że nowy właściciel czy nowy pracujący, nowy opiekun jest inny. Konia trzeba tego nauczyć, a zanim się nauczy tych nowych relacji z nowym opiekunem, to trzeba oduczyć starych. Czyli jakby trzeba odkodować w cudzysłowie konia. Jeżeli ma zakodowany koń strach przed batem, to najpierw trzeba mu pokazać, że nie musi się tego bata bać. Jeżeli ma zakodowane, że przed batem ma uciekać, no to trzeba najpierw mu pokazać, że nie ma uciekać, zanim mu się pokaże, jaki sygnał poprzez bat, czy jaką prośbę poprzez bat się przekazuje. Ale żeby zacząć taką pracę z koniem, żeby przestawić konia na nowy sposób pracy z jeźdźcem czy z opiekunem, to niestety trzeba z pewnych rzeczy zrezygnować. I tutaj się też zaczyna problem, dlatego że jeźdźcy niechętnie rezygnują z tego, żeby na konia wsiadać, czy żeby od razu lonżować. A niestety to bardzo często jest w zasadzie warunkiem tego, żeby koń miał szansę przestawić się na inną pracę ze swoim nowym opiekunem i jeźdźcem, na pracę właśnie na zasadzie zrozummy się, porozummy się, skupmy się, zaufajmy sobie. Myślę, że będzie najlepiej, gdy powiem Wam, w jaki sposób ja pracowałabym z takim koniem. I tak jak już wspomniałam, zrezygnowałabym na początek z lonżowania i jazdy wierzchem, a skupiłabym się na pracy w takiej bezpośredniej bliskości. I zaczęłabym pracę od pokazania klaczy, że właśnie nie wytłumaczenia jej, że nie powinna się bać bata, nie powinna od niego uciekać, bo bat jest przedłużeniem ręki, że będzie przekaźnikiem pewnych informacji. I zaczęłabym tą pracę od tego, że sprawdziłabym, W którym miejscu ciała klacz nie boi się dotyku bata? Bo myślę, że znajdzie się takie miejsce. Spróbowałabym dotykać nóg, spróbowałabym dotknąć klatki piersiowej, grzbietu, zadu, wszystko bardzo spokojnymi, powolnymi, nienerwowymi ruchami, takimi mało ekspresyjnymi, tak żeby właśnie klacz mogła jakby nawet obserwować ten ruch ręki i bata. I miejsca, które by wyraźnie, od których by wyraźnie, znaczy które bym chciała dotknąć, a klacz wyraźnie by odskakiwała czy odchodziła, odpuściłabym. Na pewno w ten sposób znalazłabym miejsce, gdzie właśnie klacz tego dotyku się nie boi. Powiedzmy, nawet niech to będą kopyta, bo to chodzi o pewien przekaz. I teraz powiedzmy, że dotykam kopyta batem, klacz nie reaguje i ja ją wtedy nagradzam. Nagradzam, czy nie wiem, kawałkiem jakiegoś smakołyka, marchewki, pogłaskaniem, dobrym słowem, nie mówiąc o tym, że ja muszę być przy tym wyciszona, sporo mówi mój oddech i taka pewność siebie. I w momencie, kiedy właśnie dotykam miejsc, w których ona się nie boi i ją za to nagradzam i wszystko polega na takiej pewnej, budowaniu pewnego zaufania. Ty niczego nie rób, wycisz się, uspokój, a ja nie przekroczę pewnych barier, to klacz zaczyna się właśnie skupiać na przekazie, a nie na tym, czy powinna się mnie bać. I teraz to nagradzanie właśnie miejsc, które podczas, znaczy nagradzanie za to, że dotykam, pozwala mi dotykać miejsca i że się tam nie boi, prowadzi do kolejnego kroku, czyli znajduję miejsca, które powiedzmy ona, czy na przykład jak dotykałam kopyta, to powiedzmy, że trochę w górę idę, dotykam wyżej nogi. I znowu ta sama procedura. Nagradzam, uspokajam i tak dalej. Jeżeli koń na przykład zareaguje tak, że się jednak przestraszy tego dotyku, no to znowu jakby przestaję dotykać i wracam do kopyt, znowu nagradzam, bo chodzi o to, żeby koń zrozumiał przekaz. Nie musisz się bać, nie będziesz się bać, ja cię nagrodzę, ale ja nie przekroczę też pewnych granic. Tutaj zaczyna się takie już budowanie kompromisów, bo konie bardzo lubią kompromisy, z końmi powinno się budować kompromisy, chociaż tutaj na pewno bym miała, wiele osób by się ze mną nie zgodziło i pewnie toczyłyby się dyskusje, ale to, no mówię, to jest moje, że tak powiem, subiektywna ocena i subiektywny sposób jakby oceniania, co się przydaje w nawiązywaniu kontaktów czy relacji z koniem. Uważam, że kompromisy są znakomite, że tak powiem, do stworzenia takich relacji, przyjaznych relacji na zasadzie porozumienia.
Czyli znowu wracam do miejsca, gdzie się koń nie boi, nagradzam, pozwalam koniowi przemyśleć, pozwalam koniowi połączyć kropeczki, pozwalam zrozumieć. Dotyka mnie, nie uciekam, jestem wynagradzana, nie przekracza opiekun mój czy opiekunka, nie przekracza pewnych granic. I znowu dotykam wyżej, jeżeli znowu koń ucieka, wracam do kopyt. Aż do momentu, kiedy koń nie ucieknie od tego dotyku. Na przykład właśnie jak dotykam powiedzmy przednią nogę w nadgarstek. Nawet jak się wzdrygnie, to i tak nagradzam. Nie? Bo to już koń nie ucieknie, tylko powiedzmy się wzdrygnie, to już znaczy, że gdzieś zaczyna się taka mała nić porozumienia. I znowu potem gdzieś tam, jak już koń przestaje, że tak powiem, reagować źle, czyli pozwala się dotykać powiedzmy właśnie w ten nadgarstek, znajduje kolejne miejsce i kolejne. I za każdym razem miejsce dotyku przepracowuję do samego końca. To znaczy, jeżeli znowu znajdę kolejne miejsce, w którym klacz czy koń boi się dotyku, wracam do miejsca, w którym się nie bał, nagradzam, pozwalam pokojarzyć i tak dalej, aż znowu koń zaakceptuje kolejne miejsce dotyku batem. Kolejnym elementem pracy będzie, kolejnym krokiem pracy będzie nauka konia tego, że bat będzie przekaźnikiem pewnych informacji. Ustawiłabym się przodem jakby do konia, z tym, że no, byłabym gdzieś na wysokości powiedzmy jego mordy, powiedzmy, że pracuję na ogłowiu, trzymam za wodze i bacikiem próbuję dać delikatny sygnał tam, gdzie działa zazwyczaj łydka, albo na zadzie, bardzo delikatnym pukaniem. Zakładam, że klacz się już nie boi bata, bo ona nie może się bać bata, czy koń. I teraz daję ten delikatny sygnał, leciutko pukam. Jeżeli koń panicznie od tego sygnału ucieknie, to jakby muszę wrócić znowu do dotyku i nagrody za to, żeby się nie bał dotyku, ale właśnie w miejscu, w którym będę chciała dawać sygnał. Czasami się trzeba cofnąć o dwa kroki, bo powiedzmy, że dałam już sygnał, koń się przestraszył, na nowo zaczyna bać się samego dotyku. To wracam do dotyku miejsca, w którym się nie boi. Znowu nagradzam, wracam do kłody, gdzie będzie dawany sygnał. Znowu dotykam, koń przestaje się bać, wtedy daję delikatny sygnał. I teraz, jeżeli koń ruszy od tego sygnału, to obracam się przodem do ruchu i idę z koniem i nagradzam, bo koń zrozumiał, że ten bacik powiedział idź. I znowu, idąc chwilę, dajemy koniowi czas na to, żeby połączył pewne fakty i zaczął rozumieć, że lekkie pukanie bacikiem to jest sygnał idź. Jeżeli koń na to pukanie bacikiem nie zareaguje w ogóle, to też jest to na początek dobrym symptomem, no bo już nie ucieka panicznie, czyli nawet właśnie delikatnego sygnału się nie boi, więc też można za to nagrodzić. Ale ten sygnał trzeba powtarzać, aż koń zareaguje prawidłowo, bo często to jest tak, że żeby koń się zaczął uczyć sygnału, musi coś zrobić przez przypadek, musi coś zrobić intuicyjnie. Więc powtarzamy ten sygnał, aż koń się nie ruszy. Nawet jeżeli się lekko ruszy w bok zamiast do przodu, ale będzie to przesunięcie się spokojne, nienerwowe, nie będzie wyglądało jak ucieczka, to też nagradzamy. Muszę zaznaczyć, że wszystkie te ćwiczenia robimy z obu stron konia. Potem kolejnym sygnałem, którego bym nauczyła konia, to jest sygnał zatrzymywania się. Czyli powiedzmy, że koń rusza już na sygnał bacika, kiedy już rozumie ten sygnał, to można jakby dawać go już będąc jakby obok, znaczy ustawionym ramię w ramię z koniem, że tak powiem. Nie? Czyli już jestem ustawiona w kierunku ruchu, bacik mam z tyłu za sobą i delikatnie pukam w kłodę w miejscu, w którym pracowałaby łydka. Ruszamy. I teraz kolejnym sygnałem, właśnie, znaczy kolejnym sygnałem, który bym uczyła, to by było pukanie bacikiem w klatkę piersiową. Bo koń musi zrozumieć, że sygnały zwalniające dotyczą klatki piersiowej, a nie mordy. I znowu, w zależności od tego, jak koń by zareagował, to tak, a nie inaczej potoczyłoby się dalsze szkolenie. Czyli jeżeli koń by nerwowo zareagował na ten bacik, to wróciłabym do nie pukania, tylko do dotyku. I znowu być może by się trzeba cofnąć o jakieś tam 2 czy 3 kroki. Problem jest tylko taki, że koń już jest w ruchu, nie? Więc czasami zaczynają się kolejne problemy, bo na przykład koń nam nie będzie chciał się nam zatrzymać. I teraz pytanie, jeżeli koń był nauczony zatrzymywać się na szarpnięcie wędzidłem, to czy to robić? Ja uważam, że nie, chociaż no czasami bywają sytuacje niebezpieczne, że trzeba to zrobić. Natomiast w takiej sytuacji trzeba wymyśleć sposób, to znaczy, żeby koń się zatrzymał, to na przykład znaleźć mur, na który można wejść. No mur w cudzysłowie, bo to może być drzewo, na które jakby idziemy i zmusi konia do zatrzymania się, czy ściana, czy cokolwiek innego, czy jakiś krzak, czy cokolwiek, żeby jakby wymusić na koniu zatrzymanie się, żeby pokazać mu, bo chcę pokazać koniowi, że ja nie będę szarpać go za pysk, że wodze i wędzidło nie będą hamulcem. I powtarzam jeszcze raz, ruszam, znowu bacik po klatce piersiowej, koń się nie zatrzymuje, jest nerwowy, to znowu nachodzę na jakąś przeszkodę, żeby konia zatrzymać. Wtedy próbuję dotknąć konia tylko na klatce piersiowej, kiedy już stoi. Jeżeli nie reaguje nerwowo, nagradzam. Próbuję pukać, nie reaguje nerwowo, nagradzam. Jeżeli reaguje nerwowo, znowu gdzieś cofam się do poprzednich ćwiczeń. I znowu metodą prób i błędów, aż koń prawidłowo zareaguje. Oczywiście w którymś momencie najlepiej połączyć jakby te dwa elementy, o których mówiłam, czyli idę z koniem, pukam go lekko po przodzie klatki piersiowej, zakładam, że już nie reaguje nerwowo, ale nie rozumie jeszcze tego sygnału. Więc pukając go, też jakby wchodzę na jakąś przeszkodę, która zmusza konia, znaczy wchodzę w cudzysłowie, no wiadomo, że my nie wejdziemy, ale jakby idę na jakąś przeszkodę, która zmusza konia do tego, żeby się zatrzymał. Nagradzam oczywiście i koń zaczyna znowu gdzieś kojarzyć, łączyć kropki i tak dalej. I znowu tak długo pracuję, aż koń zrozumie, że delikatne pukanie w pierś oznacza zatrzymaj się, aż koń zareaguje na to zatrzymaj się. W tym podcaście to już wszystko. Będę kontynuowała nagrywanie podcastów na temat dalszej możliwej pracy z klaczą. Jeżeli ktoś chciałby wesprzeć i zasponsorować powstanie tych nagrań, to zapraszam na buycoffee.to i na Patronite. Dla tych osób, które wesprą mnie albo jednorazowo, albo właśnie zostaną moimi patronami, będą dostępne odcinki specjalne i to być może z każdej z serii podcastów.